Razer wypuści myszkę z 1999 roku na nowo. Pytanie tylko, czy znajdzie chętnych. Pewnie niebawem się przekonamy, ale zanim to nadejdzie, macie czas, aby zostawić lajka oraz obserwować ten profil. Oto Razer Boomslang, edycja rocznicowa przygotowana na 20-lecie marki. Już w tym miejscu pewnie zauważyliście pewne nieścisłości datowe, bo myszka z 99, jednocześnie 20-lecie marki, a tak swoją drogą, gdyby się nad tym wszystkim dokładniej pochylić, to można znaleźć informację o tym, że myszka była wypuszczona w 98 przy okazji założenia przedsiębiorstwa. Sporo różnego rodzaju zawiłości datowych. W każdym razie najważniejsze, że Boomslang to legenda, to myszka gamingowa, która debiutowała jeszcze z kulką. Niektórzy z Was mogą nawet nie wiedzieć, że były myszki z kulką, ale rzeczywiście coś takiego było. Jeżeli ich używaliście, to piękne czasy. Co jakiś czas wyciąganie tej kulki, przeczyszczanie. A, kiedyś to było, teraz to nie ma. Co ciekawe, na lata swojego powstawania Boomslang rzeczywiście był myszką wybitnie wydajną, ale teraz będzie to już prawdziwa topka. Przede wszystkim zamiast kulki będzie sensor 45K Focus Pro, optyczne 100-milionowe switche, ładowanie poprzez doka i 8000 Hz odświeżania. A myszka częściowo ma być jeszcze obszyta skórą, więc w ogóle do takiego intensywnego gamingu szkoda byłoby mi jej używać. Zapytacie o cenę? No ona jest jeszcze nieznana, ale wiadomo, że będzie to raczej sprzęt droższy i limitowany do 1337 egzemplarzy na cały świat. Szkoda, że nie pokusili się o 2137 egzemplarzy, no ale trudno. Będziecie polować? Dajcie znać.